Jerzy Fedorowicz, poseł, aktor, reżyser, kibic Wisły Kraków. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa i bardzo.
Wierzy pan w to, że polski sport będzie kiedyś czysty?
Ja, ja bym chciał wierzyć, że każdy sport będzie kiedyś czysty. No i problem polskiego sportu polega na tym, że, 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 że w tym sporcie zawodowym jest za mało pieniędzy albo inwestorzy nie chcą ich wkładać. Drugi problem jest taki, że, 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 że perspektywy i, i trud, który wymagany jest od młodego zawodnika, one, one są takie odległe. I ten chłopiec czy ta dziewczyna, która chce naprawdę osiągnąć w sporcie wysoki poziom wyczynowy, ona, ona musi, ta osoba, ten człowiek, ten zawodnik musi poświęcić mnóstwo czasu.
Ale powiedział pan, że w sporcie zawodowym jest za mało pieniędzy. Jak pan miał dwadzieścia lat, zarabiał pan trzydzieści tysięcy miesięcznie? No, z całym szacunkiem dla piłkarzy, ale no...
Ja na, na, i teraz też nie zarabiam, więc aha, mówię panu o piłkarzach, ja panu coś powiem, nie wiem, są podobno zawodnicy w innych klubach i w, w, w klubach mniejszych, którzy grają za grosze, tego nie sprawdzam, bo wy ujawniacie, wy dziennikarze, zarobki, zarobki piłkarzy grają za tyle, na ile ich stać, a, a widzę, że jest dużo problemów, że kluby tracą licencję, teraz L K S to był taki zasłużony klub, jak przyjeżdżał L K S do nas, Janek Tomaszewski tam grał, Baran, to wspaniale, wspaniali gracze byli.
Mhm. Mhm.
No i nagle się okazuje, że, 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 że strasznie trudno jest im pomóc. No.
Znowu powiedział pan, że w polskim sporcie jest za mało pieniędzy, bo nie ma sponsorów, a są firmy bukmacherskie, które wręcz się proszą, żeby dać, a nie mogą, bo wy posłowie wymyśliliście, że nie.
To znaczy, no pamięta pan, że to wynikło z afery pewnej. Ta afera dotycząca...
No dobrze, ale na koszulkach największych klubów na świecie są firmy bukmacherskie i nic się nie dzieje. No korupcja jest wszędzie taka sama jak w Polsce.
Yy, no tak, ale, ale to, to poszło tak daleko u nas, że niech pan zauważy, bo to są nieodległe czasy, że to do, miało doprowadzić do zmiany w ogóle rządu. Były rzeczywiście dramatyczne sytuacje wynikające z podejrzenia o rodzaj korupcji takich na rzecz firm bukmacherskich. No i ta rzeczywiście opinia publiczna w sumie zdecydowała, bo posłowie są przedstawicielami opinii publicznej, żeby te pieniądze, że one są podobno brudne, żeby one nie, nie uczestniczyły.
Hmm. No ale nikomu to jest nie na rękę. Sportowcom nie na rękę, bo nie dostają pieniędzy. Klubom nie na rękę, bo nie dostają pieniędzy. No i tak możemy wymieniać, więc komu to jest na rękę?
Ja panu powiem, trwa debata na ten temat i w Komisji Sportu o tym rozmawiają. Ja, takie argumenty rzeczowe, jakie pan podaje, ja się z nimi zgadzam, ale jest jeszcze cały szereg innego rodzaju argumentów, kontrargumentów.
No to proszę dwa.
No, ja, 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 ja panu powiem, po pierwsze to jest brak, znaczy nieuczciwość, prawda? Nieuczciwość i, i łatwość ustawiania meczów i, i, i tym.
A to, że spółki Skarbu Państwa finansują w klub sportowy, który jest prywatny, to jest uczciwe?
To znaczy, ty, spół, to, to, ta debata też trwa w Sejmie. Nie wiem, kiedy się skończy, prawda? Bo to pan podaje różnicę między, nie wiem, Jastrzębiem a, a Wisłą Kraków y, y, finansowaną przez y, Telefonikę, prawda?
Mhm. Mhm.
Czy, czy, czy klubami.
No bo ja nie chcę, żeby ktoś finansował z moich podatków jakiś tam klub, a firma bukmacherska i ich prywatne pieniądze mogą wszystko.
No to pan przedstawi ten punkt widzenia. Na pewno o tym wiedzą koledzy, którzy się zajmują w parlamencie tą ustawą i, i, i nad tym pracują. No i, i jak to zwykle przy każdej takiej działalności naszej, poselskiej, odbywa się debata i ta debata daje, daje wynik w postaci, w postaci ustawy. No ja powiem szczerze, że jako, jako kibic, jako, jako człowiek, który kocha sport, to bym chciał oglądać sport na najwyższym poziomie, niefinansowany ze środków publicznych.
Bo z jednej strony zakazane jest to, żeby firmy bukmacherskie inwestowały w polski sport, a z drugiej strony Zbigniew Boniek, czyli szef Polskiego Związku Piłki Nożnej, chyba największego w kraju, reklamuje jedną z firm. To jest w porządku i on mówi, że robi to dlatego, że we Włoszech nie jest to zakazane. To jest fair czy nie?
Eee, no ja, e, no, widzi pan, <laughs> strasznie nie chciałbym oceniać takich wielkich, wielkich ludzi sportu, jaki Zbigniew Boniek. I w dodatku jest to człowiek, który też doskonale się orientuje w biznesie. On prawdopodobnie, i lub z tego co czytam, on uważa, że nie ma żadnego powodu, żeby firmy bukmacherskie nie sponsorowały polskiego sportu.
No właśnie.
No więc jeżeli on to uważa, jeżeli o tym się debatuje na posiedzeniach Komisji Sportu, w obecności minister sportu, która, która zresztą chciała, żeby Boniek był jej doradcą, to może się okazać, że dla dobra polskiego sportu przejrzyste, bardzo przejrzyste i czytelne finansowanie sportu przez firmy bukmacherskie będzie obowiązywać lub będzie działać w obszarze sportu. Zobaczymy. No. <clears throat> Pewnie, że każdy z nich, ja bym chciał, żeby, żeby sportowiec za swoją właściwą pracę otrzymywał e, odpowiednie pieniądze, które w dodatku nie byłyby obciążone takim sumieniem, jak pan mówi, że nie chce pan ze swoich podatków płacić.
Wspomniał panu minister sportu, muszę zapytać na koniec. Joanna Mucha się panu podoba?
Joanna Mucha jest zawodowcem, doktorem ekonomii.
Ale pytam fizycznie jako kobieta, a nie jako ekspert.
A muszę powiedzieć, że to jest bardzo piękna um, pani, tak.
Dobra jest.
<laughs> No, no, no piękna jest.
Jerzy Fedorowicz, poseł, aktor, kibic Wisły Kraków, bardzo dziękuję.
Dzięki.